Witam Państwa serdecznie. Dzień dobry. Końcówka sierpnia. Dzisiaj jesteśmy u Państwa Jasiorowskich, odmiana Duke. Tutaj na Zapiliczu e, Duke to taka chyba najważniejsza odmiana. E, tylko że w tym roku pogoda spowodowała, że Duke, zresztą również inne odmiany, e, jest taki bardzo zmęczony. Fala przymrozków jedne za drugimi spowodowała, że mieliśmy duże straty spowodowane z tym, że przemarzły kwiaty, przemarzły też często małe zawiązki zostały uszkodzone. W, na, w owocach mamy bardzo mało nasion. I to spowodowało, że chociaż sezon mamy bardzo przyspieszony, tak liczymy, że około trzech tygodni, więc już na początku lipca praktycznie było po Duke'u. To jeszcze do tej pory gdzieniegdzie znajdują się jakieś owocki, bardzo drobne, wielkości takiej leśnej jagody. Dlaczego? To są właśnie z tych kwiatku, kwiatków, które były uszkodzone. Powstały z nich owoce o bardzo małej ilości nasion i one utrzymały się, ale niedobory hormonów spowodowane tym brakiem nasion spowodowały, że to nie wyrosło. Tutaj na plantacji jest też Chandler. Chandler praktycznie pierwszego sierpnia ogłoszono, że fajrant, koniec, po zbiorach. Ale potem był wyjazd. Po wyjeździe właściciele spojrzeli na plantację i stwierdzili, hej, ten Chandler, który był taki drobniutki, wydawało się, że to już tak zostanie do jesieni, nagle przyrósł. Więc w połowie sierpnia były znowu zbiory jeszcze jedne. No i teraz się okazuje, że przedwczoraj jeszcze raz był dorywany ten Chandler, czyli te owoce jeszcze jakoś dorosły. To znaczy nie są takie jak to typowy Chandler, ale złapały tą wielkość handlową. W związku z tym, że te rośliny są takie bardzo zmęczone po wiośnie, skoro są też trzy tygodnie starsze, no to wyglądają czasami tak, jakby to już był wrzesień. Mamy też bardzo dobrze już wykształcone, tutaj pokażemy, pąki kwiatowe na następny rok. Czyli e, spodziewamy się, że potencjał plonotwórczy na przyszły rok powinien być bardzo dobry. E, no i to, że tak szybko zdjęto owoce, e, spowodowało, że ruszył później taki wtórny wzrost, którego wcale byśmy może nie chcieli. Ale jak to na Duke'u, każda ilość nowych pędów od spodu, od podstawy krzewu jest bardzo pożądana, więc no w sumie cieszymy się. Tylko jeśli są nowe przyrosty, czy tam od podstawy, czy tutaj gdzieś wyżej, o też widać, że ruszyła jeszcze wegetacja, te pąki się obudziły, To powoduje, że dopóki będą młode przyrosty, to roślina będzie cały czas ciągnęła jeszcze soki. A to znaczy, że nie zdąży się pewnie tak dobrze przygotować do spoczynku zimowego. Więc jeśli teraz chcemy jeszcze coś dokarmić, bo widzieliśmy, że jakichś składników pokarmowych brakowało, może chcemy mikroelementy, no to polecamy Haskon M dziesięć plus Green Mix w odwrotnej kolejności, bo zazwyczaj Green Mix wsypujemy jako pierwszy, czyli magnes mikroelementy, to jest produkt, który delikatnie zakwasza wodę, i później Haskon w dawce powiedzmy e, około trzech litrów na hektar. Natomiast już za chwileczkę, na początku września, e, będziemy polecali to, co zawsze standardowo na jesieni. No zawsze, od ładnych paru lat. Polecamy mieszankę Haskon M dziesięć plus Molistar. E, dawek nic nie zmieniamy. Haskona M dziesięć dwa i pół litra na hektar, Molistaru dwieście pięćdziesiąt mililitrów na hektar i to przeliczamy mniej więcej na pięćset litrów wody. Takie stężenie polecamy. Jeśli komuś te pięćset litrów wystarczy na dwa hektary, bo ma bardzo małe roślinki, no to tak, to będzie na dwa hektary. Ale jeśli ktoś potrzebuje dać pięćset, sześćset czy więcej, no to pilnujmy się, żeby to stężenie było zachowane. dwieście pięćdziesiąt mililitrów Molistar i dwa i pół litra Haskona na pięćset litrów wody. I robimy dwa takie zabiegi. Jeden, powiedzmy na początku września i po dwóch tygodniach drugi zabieg. Myślę, że w tym roku dwa zabiegi powinny absolutnie wystarczyć. Przypominam, że po takich dwóch strzałach Haskon plus Molistar roślina praktycznie przestaje całkowicie rosnąć i szybko drewnieje. Również szybko starzeją się liście. Gdybyśmy chcieli dokarmić jeszcze cynkiem, borem czy jakimikolwiek innymi składnikami, zróbmy to, zanim zastosujemy tą mieszankę Haskon z Molistarem. Teraz, najlepiej teraz. A już na początku września Haskon plus Molistar. Co nam to da? Wielokrotnie już o tym mówiłem, że przyspieszymy drewnienie pędów, poprawimy też tworzenie się pąków kwiatowych. Najważniejszą zaletą jest to, że te pędy dobrze zdrewnieją przed zimą. I proszę Państwa, no mam taką satysfakcję, bo to jest e, taka mieszanka, którą kiedyś e, sam wymyśliłem, żeby ją teraz właśnie na je, w okresie jesiennym zastosować na e, borówkach i to przynosi świetne efekty.
Co w tym roku zobaczyliśmy? Że u naszych klientów było zdecydowanie mniej takich przypadków, żeby przemarzły pąki liściowe na wiosnę. W tym roku powszechne w całej Polsce było to, że niektóre odmiany, na przykład Patriot czy Blue Crop, e, miały przemarznięte pąki liściowe. To samo było z Chandlerem. E, I później martwiliśmy się, no tak, skoro jest cała gałąź oblepiona owocami, no to jak to wyrośnie, skoro nie ma liści? No i nie chciało wyrastać. Trzeba było to przerzedzać, przecinać, albo czekać, czekać, czekać. I do tej pory jeszcze y, są oferty Bluecropa do sprzedaży. Bluecropa prosto z krzaka, świeżutkiego. Y, Tym naszym klientom w większości udało się tego praktycznie całkiem uniknąć. Nie mówię, że całkowicie, bo nasi klienci też mieli takie problemy, że poprzemarzały pąki liściowe. Na Chandlerze to chyba nie było mocnych w tym roku, wszędzie to pomarzło. Ale ja osobiście zauważam, że te straty u tych naszych klientów były znacznie mniejsze. No i późniejsza regeneracja naprawdę świetna i chyba no, żaden z tych moich klientów, z którymi współpracujemy od lat, nie narzekał w tym roku na plony. Oczywiście to nie jest rok rekordowych plonów, ale nie ma co narzekać. Cena też całkiem w tym roku przyzwoita. Przynajmniej tak nam się wydaje, oceniamy, że to jest lepsza cena niż rok wcześniej. No dobrze, kończymy. Haskon plus Molistar. Obowiązkowo, bez względu na to, czy ktoś lubi, lubi firmę Green Eco Poland, czy ktoś lubi Zbyszka, to nie ma znaczenia. Jeśli lubimy naszą plantację, zastosujmy Haskon M dziesięć plus Molistar. Dwa zabiegi po to, żeby rośliny się dobrze przygotowały do zimy, żebyśmy się nie martwili, że nam przemarzną w zimę i żebyśmy troszeczkę spokojniejsi byli na wiosnę, bo te pąki będą silniejsze. Dziękuję na razie. Do zobaczenia w następnym, w następnym odcinku. Zapraszam.